Jak wiele wskazuje na to, Polska zobowiązała się do, do postawienia pierwszego pomnika sprawców Holokaustu w Polsce.
I jedno zdanie jeszcze muszę.
Dlatego, że stawianie w Polsce pomników U P A to jest nie tylko, czy odnawianie ich, to jest nie tylko stawianie pomników ludobójców Polaków, to jest również stawianie pomników ludobójców Żydów. Jeżeli oni chcą mieć na Ukrainie kult sprawców ludobójstwa, to niech sami sobie robią z tym porządek, ale my się w to nie mieszajmy. Ten głupi pragmatyzm, że my będziemy robić coś za coś, my wam pomniczek U P A, wy nam może jedną wioskę ekshumację, to jest żenujące.
Żenujące, zgadzam się tu. I ostatnie zdanie, panie...
Dobrze. Tak? Ale to rzeczywiście jest takie porozumienie?
Nie, nie ma takiego porozumienia.
Nie ma takiego porozumienia. Ja chcę powiedzieć, że żenujące jest właśnie to, że nikt jeszcze nie zadał Zełenskiemu następującego pytania.
Zobaczymy.
Dlaczego w takim razie, skoro taki wielki problem jest z przeprowadzeniem ekshumacji blisko dwustu tysięcy naszych rodaków, równolegle prowadzone,
Bo trwa wojna.
Nieprawda, Niemców ekshumowali.
równolegle jest prowadzona ekshumacja żołnierzy Wehrmachtu i pochówków od dwa tysiące pierwszego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dokonano sto trzy tysiące żołnierzy Wehrmachtu, momencik, ale od dwa tysiące dwudziestego drugiego, uwaga, zostały zaczęte, przeprowadzane są ekshumacje żołnierzy N K W D i Armii Czerwonej.
Dobrze, po pierwsze... Dobrze, po pierwsze... Mhm.
Czyli co? Niemców ekshumacje ok, nawet rosyjskich żołnierzy ok, a Polaków nie.